Witajcie przyjaciele. Chciałbym e, przedstawić Wam e, znajomą, koleżankę, koleżankę, którą poznałem dzisiaj, bo zauważyłem, że jest bardzo biedna i chciałbym Wam e, pokazać, jak ona żyje. Ona nie mówi po angielsku, e, ale spróbuję się z nią, próbuję się z nią jakoś dogadać tutaj ze znajomymi, którzy znają Rutoro i znają angielski. Więc chciałbym Wam pokazać krótki filmik, jak ona tutaj żyje. Żyje sama, z ośmiorgiem dzieci, bez męża, jej mama zmarła i potrzebuje, potrzebuje jakiegoś sponsora, który jej pomoże chociażby, chociażby w tych najpodstawowych rzeczach, e, nawet jeśli chodzi o naprawę dachu, czy, czy jakieś pieniążki na jedzenie, bo bardzo jest jej ciężko. Chciałbym teraz przełączyć, e, przełączę teraz, pokażę jej jej dom i, i jak ona tutaj żyje z tymi dziećmi. No, tutaj ona tak żyje. Może trochę oddalę. To jest jej działeczka. No, jedyne co ma, to małą świnkę, która musi jeszcze długo, dużo rosnąć. No i z tego, co ma na działce, to ma banany. Banany i papaje. No i tylko to jedzą, karmią tą świnkę. Więc no, okropnie straszna bieda. Tutaj mieli kiedyś króliki, ale wszystkie się ten, no już pozjadali i jakoś tam przyszło taka choroba, że po, po, pozdychały, więc nie mają kompletnie nic. Żadnych królików, nawet nie stać jej, żeby puste klatki już, chociażby nawet zreperować tą klatkę i założyć jej hodowlę królików, które by zaczną się znowu rozmnażać, żeby mogła karmić dzieci. Ech, bardzo trudna sytuacja. Yeah. Tutaj jest taka ala kuchnia na dworzu. Może sobie gotować tam te banany. Ogólnie bardzo, bardzo ciężka sytuacja, dlatego postanowiłem, dlatego postanowiłem nagrać film i wam to pokazać, bo serce, serce mi nie pozwala po prostu przejść obojętnie, więc postaram się tutaj wejść teraz do domu i zapalić może lampę błyskową. Mm, więc tak, no tutaj na grzędzie w nocy śpią jakieś tam chyba dwie czy trzy kury. E, tutaj śpią dzieci. Jest tak ciemno, nie ma światła.
Dach, jak pada mocno, no to wszystko leci do domu, po prostu pada też w domu. Belki są po prostu przegnite, zaraz to pokażę. Belki są po prostu, o, po prostu przegnite, próchno, dziury, już praktycznie o, się zawala. Więc tutaj śpią dwoje dzieci, ma ośmioro dzieci. I tutaj zaraz postaram się włączyć lampę błyskową. His.
That one is three, that one two, that one two, this one two.
Okay, here two children, here two children sleeping.
Mm. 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 That ha- that here same. <laughs>
Here sleep the sleep the chi chicken.
Uh, Hen chicken.
Mhm.
Mm.
Okay. O. Później jakoś z... postaram się nagrać jeszcze raz. Więc tutaj śpi dwoje dzieci na tym łóżku, na drugim znowu dwoje dzieci. To jest siatka. Tak jak mówiłem już, kochani, to są po prostu warunki niegodne życia człowieka.